Witajcie, ja jestem Norbi, to jest kolejny odcinek. Nie wiem, powiem szczerze, chyba zakupy. Jako że mamy teraz takie dosyć duże przeceny na niskotierowe zarabiaczki, dlatego też stwierdziłem, że skorzystam z tej okazji i coś może sobie pokupuję. Zobaczmy, co my tu mamy. Zacznijmy od samej góry. Czołgi chińskie. Prawdę powiedziawszy, nie ma za bardzo nic tutaj do kupienia. Typ 64 jeszcze nie jest na zniżce. Czołgi francuskie oczywiście nie ma żadnej niskotierowej zarabiaczki. Czołgi niemieckie T25. Tu sobie odpuszczam, chyba że T15, ale T15 do szczęścia mi jest niepotrzebne. Ktoś, jeżeli by chciał za 450 golda, to taka śmieszna zarabiaczka. Czołgi amerykańskie, przepraszam, brytyjskie, Excelsior. Pokazywałem niedawno bitwę Excelsiorem i dlatego go sobie teraz kupię. Kup 750 golda, to naprawdę jest dosyć dobra cena. Czołgi amerykańskie. Tutaj mamy do wyboru dwa. Albo RM2, albo T14. I powiem szczerze, że 1500, 1600 golda. No dobra. Szalejemy. Kup bez załogi. Kup bez załogi. Szaleństwo zakupowe mnie ogarnęło. Ło, trzymajcie mnie, bo jeszcze coś kupię. <laughs> Co my tu mamy? Matylda 4. Tego nie chcę. Tego w żadnym wypadku nie będę kupował. Nie ma to najmniejszego sensu. Ale na pewno Churchill 3. Kup bez załogi. I zastanawiam się nad tym. 1150 golda. Stać mnie jeszcze na to. Dobrze. Kup bez załogi. O, dodatkowe miejsce w garażu. No dobra. Czołgi chińskie, przepraszam, japońskie to oczywiście Chinukai, który też jest na zniżce na chwilę obecną 750 golda. Czy warto go kupić? No trudno mi to powiedzieć tak naprawdę. Jedno miejsce w garażu trzeba będzie dokupić w razie W. No dobrze, i teraz sobie zobaczmy premium. Wszystkie nacje, dziesiątki. I teraz tak, czołgi, które mi teraz doszły, czyli Excelsior. Zobaczmy tak. Dosyłacz 13 milionów. Dobra, jedziemy tak z dosyłaczem.
O kurczę. To na razie sobie wstrzymam. Zobaczymy. 600 tysięcy na wentylację to trochę dużo, jak na ten czołg. Dobrze. Zobaczmy dalej. T2 Light, Locust, RAM 2. Osłonięta optyka, wentylację mam. I dosyłacz 200 tysięcy. No dobra. Dosyłacz niech idzie, montuj. Wrzucimy mu wentylację. I jako trzecie on ma zasięg widzenia dosyć słaby, ale to już się okaże mniej więcej w praniu, jak to będzie wyglądać. T14. Wentylację klasy trzeciej i no, mechanizm dosyłający oczywiście to mogę zakupić. System naprowadzania i wentylacja. No cóż, na razie zostanie taki, jaki jest. Poczekam sobie na jakąś obniżkę. Może będzie jakaś taka obniżka, która będzie warta tego wszystkiego. No dobra, wentylacja klasy drugiej 150 tysięcy może być. Dosyłacz 200 tysięcy może być. Co jeszcze? Jako trzecie albo lornetka, albo siatka. To w zależności od tego, jak się będzie z tym grało. W każdym razie zestaw bojowy już jest zrobiony. Tekę. A tego nawet nigdy nie odpalałem. No dobra. Także 4 czołgi kupione, czyli Excelsior, RAM 2, T14 oraz Su-85L. Aha, przepraszam. Jeszcze jeden. Churchill 3. Dosyłacz. Bardzo szybko, co prawda, on sobie bierze. Wentylację klasy trzecia. Ojoj. Dużo. 357 zasięgu widzenia. Na razie może tylko to w ten sposób zrobimy. No dobra. Także szaleństwo zakupowe mnie ogarnęło. Nie wiem co i jak zrobić. Kasy trochę poszło, ale no cóż, na razie jeszcze jakoś tak przeżyję z tego powodu. Co wam mogę polecić? No na pewno tego Churchilla trzeciego, żeby zakupić. Jeżeli ktoś lubi takie medy szybsze niemieckie, to T25 oraz właśnie ten zestaw, który ja tutaj sobie zakupiłem. Co wybierzecie? Możecie napisać, z jakiej zniżki wy skorzystaliście. Napiszcie pod filmikiem. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.